Wietnam to kraina niesamowitych barw i krajobrazów. Gorący klimat, przyjaźni ludzie i kuchnia z nieskończoną ilością pomysłów. To mieszanka przyciągająca jak magnes, do której chce się wracać. Z perspektywy życia i pracy w mieście Tynan postaram się przedstawić kilka informacji dotyczących kosztów życia w Wietnamie w odniesieniu do cen produktów spożywczych, minimalnych zarobków i kilku innych ciekawostek opisujących życie w tym państwie. Ale od początku. Wietnam jest zlokalizowany w Azji Południowo-Wschodniej. Ma populację na poziomie około 100 milionów obywateli. Stolicą jest miasto Hanoi, znajdujące się na północy państwa, ale pod względem liczby mieszkańców i znaczenia ekonomicznego największym miastem jest Saigon, oficjalnie nazywany Ho Chi Minh, na cześć politycznego przywódcy, założyciela partii. Wietnam jest republiką socjalistyczną. W większości z moich doświadczeń Wietnamczycy w prywatnych rozmowach nie poruszają tematów politycznych. Po prostu żyją w państwie z ustrojem, który jest im dany, czy tego chcą, czy nie. Jednocześnie posiadają świadomość funkcjonowania innych ustrojów politycznych w różnych państwach. Językiem urzędowym jest wietnamski, do zrozumienia może nie straszny, ale do nauczenia mowy dla mnie na poziomie impossible. Wietnamski pisany opiera się na łacińskim alfabecie z dodatkiem lokalnych elementów. Swój udział w powstaniu wietnamskiego alfabetu ma portugalski misjonarz Francisco de Pina. Przejdźmy do kosztów życia w Wietnamie. Na samym początku warto wspomnieć o zarobkach. Walutą jest wietnamski dong. 1 złoty to jakieś 5870 dongów. Ustalona minimalna płaca różni się w zależności od regionu, w którym ktoś pracuje i osiąga wartość od 3 milionów 300 tysięcy do 4 milionów 700 tysięcy dongów. Będzie to jakieś 125 do 180 euro. Średnia pensja wynosi około 7 milionów 900 tysięcy dongów, czyli jakieś 300 euro. Istotną rzeczą do szacowania kosztów życia w danym państwie są ceny żywności. Zanim jednak przedstawię średnie ceny, warto omówić kulturę spożywania posiłków w Wietnamie, właściwie ich celebrowanie. Niezależnie gdzie ktoś mieszka czy pracuje, najczęściej jeść będzie bądź zamawiać posiłki w knajpach, restauracjach, kawiarenkach. Zaczynając od śniadania aż po kolację razem ze znajomymi albo z rodziną. Ceny posiłków są oczywiście zróżnicowane. Bazą posiłku jest ryż lub zupa z makaronem, jakieś mięso, najczęściej w postaci podrobów mielonek i zielenina, wszelkiego rodzaju zielenina. Koszt pojedynczego dania w postaci zupy typu pho zaczyna się od około 30 tysięcy dong, czyli 1 euro 10 eurocentów. Za trzy posiłki możesz zapłacić od 100 do 120 tysięcy dongów. Proste posiłki zapychające żołądek.
Jeśli natomiast zdecydujesz się przyrządzać posiłki, to surowce na przygotowanie możesz nabyć w następujących miejscach. Pierwsze kolorowe z intensywnymi zapachami, czyli lokalny market, na którym kupisz praktycznie wszystko. Ceny nie zawsze są ustalone, więc jeśli nie jesteś Wietnamczykiem, możesz zapłacić więcej niż tutejsi. Weźmy kilka przykładów cen. Kilo cukru to jakieś 23 tysiące dongów, 1 euro. Kilogram fileta z kurczaka 100 tysięcy, prawie 4 euro. Ryż dobrej jakości, 10 kg tego ryżu, to jakieś 160 tysięcy dongów, 6 euro. Oczywiście są to ceny detaliczne, jak pojedziesz do rolnika, producenta, będzie dużo taniej, co w połączeniu z tanią siłą roboczą powoduje, że ceny gotowych posiłków mogą być takie niskie. Okej, uliczny market mamy już za sobą, zatem jedźmy do supermarketu. Najlepszym krótkodystansowym środkiem transportu jest tutaj skuter. Chyba każdy ma skuter, a nawet dwa. Cena benzyny to około 24 tysiące dongów, czyli jakieś 0,9 euro. Dotarliśmy do centrum handlowego Aeon. W każdym większym mieście znajdziecie tego japońskiego molocha. Lokalną wietnamską siecią jest Winmart. Winmart jest wszędzie, nawet w najmniejszych miasteczkach. Jeśli sobie porównamy ceny produktów z bazaru i supermarketu, to możemy zaobserwować, że warzywa, owoce, ryż są zazwyczaj tańsze na bazarze. Natomiast ceny mięsa będą niższe w supermarkecie. Jeśli chodzi o dojrzałość i wygląd, to owoce i warzywa są zdecydowanie lepsze na bazarze. Natomiast jeśli chodzi o pozostałości pestycydów, zawartość azotynów lub metali ciężkich, to może być różnie. A jak z cenami mieszkań i wynajmu? I tutaj rozbieżności mogą być olbrzymie i ceny są podawane w dwóch kategoriach. Dla Wietnamczyków i dla obcych. Podam przykład cen. Wynajem 40-metrowego mieszkania w Teanan kosztuje na miesiąc jakieś 350 euro. Mieszkanie jest z dostępem do basenu. Koszt zakupu tego mieszkania to 2 miliardy 200 milionów dongów, czyli jakieś 85 tysięcy euro. To jest cena dla niewietnamczyka. Oczywiście można znaleźć tańsze i droższe mieszkania. To wszystko w tym krótkim podsumowaniu. Jeśli się podobało, subskrybuj, polub, dodaj komentarz.